Proszę Państwa, wznawiamy obrady po przerwie. Punkt czternasty. Odpowiedź na interpelację zgłoszoną na poprzedniej sesji. Proszę Pana sekretarza o udzielenie odpowiedzi.
Państwa, jak, jak zwykle postaram się udzielić odpowiedzi na interpelacje, na te, na te, na które, na które podjęliśmy działania i, i na które żeśmy, które żeśmy już wykonali. Więc od początku montaż, to interpelacja pana, pana radnego Ruska, montaż tablicy na drodze krajowej numer dziewięćdziesiąt. Wysłaliśmy odpowiednie pismo do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad z opisem sytuacji. Na razie odpowiedzi nie ma, my czekamy na odpowiedź. Następnie tablice z nazwami ulic i, i no, miejscowych ulic na terenie Gomunic. Również tutaj y, y, przeprowadziłem y, taką lustrację tych, tych tablic, które się znajdują i sukcesywnie są one, są one zamawiane łącznie ze znakami drogowymi i będą no, znaki do, ze znakami do, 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 do następnej interpelacji. Będą, będzie to robione, jak będą warunki atmosferyczne pozwalające na wkopywanie tych i, i betonowanie. Będą dane znaki, również te tabliczki y, sukcesywnie zamawiamy i będą wymieniane. Y, te, które, te, które są zniszczone i których brakuje, bo y, no żeby wymienić wszystkie są, to myślę, że, że część tych tabliczek nazw ulic jest, jest naprawdę jeszcze w dobrym stanie i myślę, że, że byłoby to nie, nieuzasadnione, żeby je w tej chwili wymieniać na nowe, skoro jeszcze są w ogóle niezniszczone. A te, które już ma, noszą jakieś oznaki wykrycia, będą wymieniane już na takie niebieskie, jak, jak, jak teraz ostatnio zakładamy.
Pan radny Dalcie. Odnośnie interpelacje dotyczyły drogi powiatowej. Tutaj również zostało wysłane pismo do starostwa powiatowego dotyczące tego i wykonania wjazdów na posesję i rowów, i wykonania tych, tak samo przeniesienia tablicy z nazwą miejscowości Kocierzowy. Jest to, jest, te, te sugestie są wysłane do starostwa powiatowego. Pan radny Pełka. Przedstawienie, jak wygląda temat kontroli zarządczej w gminie Gomunice. Oczywiście w naszej gminie, jak, jak przewiduje ta ustawa, zostało, jest, jest zarządzenie wójta gminy Gomunice odnośnie kontroli zarządczej, są wykonane do tego odpowiednie dokumenty i jesteśmy cały czas w trakcie opracowywania tego, czy stan, jak, jak należy sytuację poprawiać i ewentualnie szkoleń, zresztą szkolenia dla y, pracowników y, są prowadzone na bieżąco. Odnośnie możliwości dofinansowania również pana Pełki, interpelacja odnośnie możliwości dofinansowywania baterii słonecznych i przydomowych oczyszczalni ścieków. Ja tutaj dysponuję taką odpowiedzią, jest ona, jest ona dość długa.
Może w skrócie.
Może pan radca to w skrócie wyjaśni.
Kiedyś istniała możliwość dofinansowania z Gminnego Funduszu Ochrony Środowiska różnych przedsięwzięć o charakterze ekologicznym, w tym między innymi przydomowych oczyszczalni i solarów. Przy okazji półtora roku temu czy dwa nowelizacji ustawy o ochronie środowiska zlikwidowano zapisy dotyczące Gminnego Funduszu Ochrony Środowiska, w tym momencie uniemożliwiając gminom jakiekolwiek dotowanie osób fizycznych. Nowa ustawa z dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych nie przewidywała możliwości dotacji dla osób fizycznych. Ten błąd został zauważony przez praktyków i, i...
No to ja wiem, tak, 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 wiadomo co chodzi. Na dziś dzień, bo wiadomo, że można.
Nie, ja chcę przedstawić całość, żebyśmy wyrozumieli, bo jeżeli powiedzmy sobie naprawa, która powiedzmy sobie w wyniku nowelizacji z grudnia ubiegłego roku ustawy, która weszła w życie, umożliwiła dotowanie w tej chwili, dotowanie tych oczyszczalni dla osób fizycznych na podstawie umowy, to jest istotny element, z tym, że powiedzmy sobie trzeba mieć jedną świadomość, że niejednokrotnie sama nowelizacja, która ładnie, pięknie brzmi, nie daje skutków pozytywnych, bo to, że w tej chwili mamy możliwości, to przy jednoczesnym zastrzeżeniu, że dotacje mogą być udzielane ze środków z opłat i kar środowiskowych, Z opłat i środków kar środowiskowych.
No, rozumiem, tak, tak.
Jeżeli to obowiązuje od pierwszego stycznia bieżącego roku, to w ciągu dwóch miesięcy nie zebraliśmy żadnych środków i opłat yy, kar środowiskowych. Czyli teoretycznie istnieje na dzień dzisiejszy możliwość i przepisy dają możliwości dotowania takim przedsięwzięciom. Praktycznie, dopóki ewentualnie jakieś tam nie nazbieramy, ja nie wiem, czy one są duże, czy, czy małe, mało się.
dziesięć tysięcy w skali roku.
Czyli, czyli to jest kwestia kwota rzędu dziesięciu,
No, no to już są dwie oczyszczalnie.
ale to praktycznie dopiero za rok. Na dzień dzisiejszy trudno mówić.
Dobre i dwie, dwie oczyszczalnie.
No, a to znaczy to jest jedna z możliwości, bo możemy również inne przedsięwzięcia, powiedzmy sobie, także to jest kwestia koncepcji. Elementem wymaganym przy okazji jeszcze, oprócz tego, oprócz problemów finansowych, które powiedzmy sobie, no, trzeba by zebrać przynajmniej przez ten rok te kwoty, to to jest kwestia podstawa, to jest regulamin, który ewentualnie Rada musiałaby uchwalić, określająca zasady, sposoby ewentualnie takiego dotowania. No to myślę, że jeżeli powiedzmy w ogóle będzie koncepcja czy idea ewentualnie dotowania i będą środki, no to wtedy do tego tematu możemy wrócić szczerze. Szczegółowy. Na dzień dzisiejszy mówię, jest ładny zapis, jest pięknie naprawiony, jest możliwość, tak, jest naprawiony ten błąd, który ustawodawca zrobił.
Czyli jest, jest możliwość, już jest możliwość. Czyli, czyli tak pan z pozycji prawnej, no to już można powiedzmy regulamin tworzyć, żeby po prostu już planować, żeby się po prostu nie znaleźć nagle gdzieś, tylko po prostu żeby już planować, że coś będzie można, czyli już na pracę Rady Gminy można to wrzucić, żeby już w komisjach była praca, rozumiem.
Tak. Uchwalanie regulaminu nie, nie, nie przesądza. Tak, tak, jeżeli będzie taka inicjatywa, powiedzmy sobie, czy, czy wniosek.
Czyli, czyli idziemy do przodu, czyli jest dobrze.
No ja bym powiedział, że byłoby dobrze, jak były pieniądze, nie? To, to powiedzmy sobie, to, to byłoby dobrze.
A no to tak.
No istnieje możliwość pozagminnego jeszcze, jeżeli powiedzmy sobie panowie jesteście, no nie wiem, czy tam będą pytania, czy z Banku Ochrony Środowiska, powiedzmy sobie, czy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Ja sam powiem szczerze, w ubiegłym roku z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że rozpatrywałem koncepcję założenia u siebie w domu solarki. No bo pięknie, fajnie, tam kilkadziesiąt procent dotacji, ze trzech przedstawicieli u mnie, którzy roztoczyli przede mną ogromną wizję, powiedzmy, jak to fajnie ciepło wodę będę miał i tak dalej, i tak dalej. W gruncie rzeczy po przeliczeniu tych wszystkich kosztów i elementów i odsetek.
Ale pan był sam.
Proszę?
Ale pan sam się starał. Nie, nie.
Ja, bo ja mówię w tym momencie już nie o środkach gminy, sygnalizuję, że istnieją możliwości.
Ale tworzą się nawet, wie, wie pan, tworzą się specjalnie stowarzyszenia po to, żeby pozyskiwać te środki na to. I to wtedy bardziej to się opłaca.
Tak, tylko ja mówię, tylko ja mówię, nie, ja mówię na czym polega, że powiedzmy sobie w pewnym momencie, po przeliczeniu tych wszystkich kosztów, ja już nie będę rozgryzał teraz do końca tego, po przeliczeniu kosztów, środków, odsetek, opłat manipulacyjnych, bo to wszystko jest udzielane za pośrednictwem banków, to się okazuje na przykład, że kwota dofinansowania sześćdziesiąt Raptem schodzi do dwudziestu do trzydziestu procent.
Indywidualnie to jest...
Przy kosztach rzędu na przykład jak tam solar był szesnaście siedemnaście, jak, ja mówię tylko dlatego, że żebyście mieli obraz, to poziom zwrotu wychodzi na przykład dziesięć, dziesięć lat. No już w tym momencie jest to kwestia ceny, czy to nie są piękne hasła.
Ale to pan drogą, drogą wersję pan rozpatrywał. Ja patrzyłem na taką, że realnie czterdzieści.
Przepraszam panów. Nie powinno.
Nie, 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 to jest zrobione.
Nie czas.
Droga nie droga, to jest kwestia przyjęcia powiedzenia.
Dobra.
To jest czyli
Czyli tak, oczyszczalnie a solary teraz to, to, to samo pan mówi, tak?
tak, bo to jest przedsięwzięcia proekologiczne, czyli mówimy o przedsięwzięciach proekologicznych.
Nie, bo jest kilka tych programów, ja sądzę, czyli tak, panie przewodniczący, można na przyszłe do prac to wnieść, tak? Jeżeli chodzi o oczyszczalnie, chodzi mi o re regulaminy, rozwiązania, które można zastosować.
Spokojnie, spokojnie.
Na pewno do tego wrócimy, to jest ważny temat.
Jeśli nie zostanie to później. Myśmy w ubiegłym roku planowali dla Kolonii Borowieckiej Karkoszki sześćdziesiąt tysięcy, żeśmy zabezpieczyli, nie można było tego wydać, musieliśmy z tego zrezygnować.
No to...
Na oczyszczalnię przydomową. Ale dziękuję, proszę pana.
Tak?
Ale to prawnie było niemożliwe, to jak żeście mogli to zabezpieczyć?
Liczyliśmy na to,
W budżecie mieliśmy takie środki.
liczyliśmy na to, że ten błąd, o którym wspominałem,
Nie, nie się pan zachowuje, jeszcze pan kogoś zasłuchał. Mówię, że w budżecie Rada zabezpieczyła.
zostanie naprawiony wcześniej, dlatego że od samego początku była mowa o próbie ewentualnej zmiany przepisów, że zmieniono w ten sposób, że opłat to jest inna.
Ustawodawcy. Regionalna nam uchyliła.
Rada w ubiegłym roku po prostu, mówiąc o tym, o tym, jak rozmawialiśmy o tych przydomowych oczyszczalniach i o tym, że Sejm będzie nowelizował tą ustawę, założyliśmy, że pójdzie w kierunku jednak większej swobody dysponowania środkami z budżetu, nie ograniczyć tylko do opłat.
Nie zdradzam.
Rozumiem. Ja bym miał też takie pytanie, takie, bo to cały czas w tym, w tym temacie, ile w Gomunicach jest osób, które ma te przydomowe oczyszczalnie? Bo ja słyszałem, że z gminy były pozyskiwane.
Przepraszam, panie radny, sprawę różnych, ten temat.
To jest sprawa
Nie. W sprawach różnych możemy odpowiedzieć.
No więc odpowiada pan radny.
Dobrze, lecimy dalej. Teraz tak, tu się pogubiłem. Solary były. Pan radny Bogdan Kopcik, jeżeli chodzi o otwarcie poczekalni P K P w Gorzędowie, jest tutaj porozumienie z burmistrzem Kamieńska, że po, po jednej ustne, tak, ustne, ustne porozumienie, że po jednej takiej wiacie każde z samorządów będzie to, to zrobi, będzie to miał zrobić.
Ustne, panie sekretarzu. Właśnie tak. P K P kupi, a samorząd Gomunic ma zamontować na jednym peronie, samorząd Kamieńska na drugim peronie w Gorzędowie. Taka są uzgodnienia ustne z burmistrzem Kamieńska.
Czyli, czyli to jest
Był pan przewodniczący i wójt.
Byliśmy u pana burmistrza, to żeśmy uzgodnili wszystko.
O! To jest tak poważna delegacja była.
jest takie uzgodnienie. Jeżeli chodzi o linię autobusową, na razie sprawa jest
Ksenowice?
nie tak.
Dodam jedno zdanie, bo, bo tak ja mam wiedzę z wczoraj, jednakże to, co miałem sekretarzowi przekazać. Objechał pan dyrektor ze swoimi służbami yy, no, komunikacyjnymi nie ma możliwości zakręcenia w Krzanowicach. I powiedział, że autobusu nie puści. To jest informacja z wczoraj. Nie wykręci autobus, nie, bo płotka się nie pomieści i tak dalej. Także latem jeszcze na siłę może by się zmieścił, zimą nie ma szans i dlatego nie robi nadziei, że będzie. To jest informacja od pana dyrektora z dnia wczorajszego.
Zawiadomiłem pana dyrektora.
Najpierw powiedział, że owszem chętnie, tylko że technicznie jest to niemożliwe.
Tak, tak. Panie wójcie, to ja pozwolę proszę o, o
Który leży z Korzędowi do Korzędowa.
To jest wymiana tablicy, również podana taka jest tablica informacyjna.
Tak, tak, no właśnie.
Też to jest wysłane do starostwa.
Bez sensu, może być przez Trzanowice i do Gogłotowa. Czy odwrotnie.
Tutaj była taka podobna, jedna interpelacja od pana radnego Tazbira i pani radnej Tazbir odnośnie nierówności w Słostowicach. Tutaj y, mogę powiedzieć, że y, Starostwo Powiatowe w Radomsku w planach na, na, na rok bieżący ma tą drogę, y, remont tej drogi przewidziany z Dobroszyce, Pytowice i tutaj
Nie.
powinna sprawa zostać rozwiązana przy współudziale oczywiście naszej gminy. I tutaj jeszcze, jeszcze jest jedna interpelacja odnośnie y, pociągów tutaj, które odjeżdżają z Częstochowy i do Częstochowy. Również zostały wysłane, wysłane zostały pisma do P K P odnośnie, odnośnie rozpatrzenia, czy jest, czy jest możliwość y, takich zmian. No wiadomo, że w tej chwili od pierwszego marca wchodzą nowe, nowe rozkłady jazdy, ale na razie też odpowiedzi nie mamy.
Wszystko.
To są wszystkie, które zostały.
Czy wszyscy Państwo radni są usatysfakcjonowani odpowiedziami pana sekretarza?
To jeszcze były moje, jeżeli chodzi o parkowanie i o transport.
No ale ja mówię te, które żeśmy zrobiliśmy, a tutaj jeszcze w tym, w tym, w tym temacie żeśmy jeszcze tutaj.
Aha. No następny.